A zamknięcie się na chwilę.
To możemy już iść?
Z Grzesiem porozmawiać.
A no dobra, to rozmawiajmy, słuchamy.
To my pójdziemy sobie.
Po nas lokalni przyleciał.
Widzę światło! Widzę światło w tunelu.
Dobra, Grzesiu, idziemy dalej, bo to jest kurwa lotnia.
Gaszę je, gaszę.
Tu się nie dogadamy.
Możesz mnie zanieść do nich na chwilę? Na chwilkę tylko. No daj mi na chwilkę ich.
Bliźniak, bliźniak on?
No nie, zanieś mnie na chwilkę.
Nie.
Słuchaj, debilu pierdolony jeden z drugim, kurwa. Przestaniesz.
Głośniej.
Pizdę utykasz to ty teraz.
Pizdę utykaj!
Kurwo jebana! Nie wycieraj się!
Kurwo jebana, bo ci
Utykasz, kurwa, leżysz w tym sianie jak koń i srasz po ciebie!
Siedzisz na tej dupie, to siedź, wypierdalaj stąd, kurwa!
Skończ pierdolić o jakichś lokalnych medykach, bo tu nie przyjadą! Jesteś kurwa porwany, szanuj dupę kasztanie!
Kurwa, pierdolić, że mam zamknąć mordę, wypierdalaj!
Weź, utkaj kurwę. Utkaj kurwę, debilu jebany.
Się Montana opluł.
Ale się obydwoje upokorzyliście w tym momencie.